Cześć! Dzień dobry. Piękny poranek się zapowiada. Wtorek. Niosę sianko dla moich owieczek. Kurczę, już trzeba siankiem dokarmiać. Mokra trawa, nie mam jak wykosić, więc idę z siankiem. Troszeczkę im urozmaicę. Póki co to zielona trawa i zielona trawa. Zobaczymy, jak im pójdzie siano. Mam nadzieję, że równie dobrze, ale błota się narobiło u nas. Powiem wam, cały czas pada. Jest kaszana. Popatrzcie, jaka kaszana, kurczę. Jednak muszę coś tutaj pomyśleć, może jakiś piach przywieźć, bo strasznie mokro jest tutaj. Padało ze trzy dni i o tak to wygląda. Gęsi już tam poszły, bo strasznie rozpiernicz tutaj u kur robiły. Generalnie muszę się skupić na tym, że tutaj będą na tym wybiegu tylko i wyłącznie kury. Tak to właśnie zrobimy, bo za duża ciapa się robi, drodzy widzowie. Tu muszę nawieść piachu. Tak, żeby no troszeczkę bardziej sucho tu było, bo nie podoba mi się takie rozwiązanie, że tutaj jest tak mokro. Gęsi zostały zabrane z racji tego, że tam przy tym automacie po prostu staw robiły, nie? Wylewały mnóstwo wody, dlatego teraz są tam. Ale to tylko chwilowo tam są. Pytanko do was, u was tak samo, że te kury słabo niosą? Nie wiem, kurczę, powiem wam, już tak fajnie było, ale jak te noce zimne się zaczęły, w dzień jest w miarę okej, około dwunastu stopni, trzynastu, nawet czasami jest słonecznie, ostatnio trzy dni nie, ale ogólnie zdarza się, że jest słonecznie, natomiast noce zimne i po prostu u mnie jest masakra. Yy, może piętnaście procent tych kur, które mam, a które... Yy, piętnaście procent no, nośności? Nośności, nośności? Tak mi się to wydaje z moich obliczeń, że mega, mega słabo. Dajcie znać, czy u was tak samo. O, słoneczko zaczyna wychodzić. Pięknie. Cześć, dzień dobry, tu Lenin. <laughs> Ale żeście mnie ochrzcili. Może i z tego profila rzeczywiście wyglądam jak Lenin. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale ubawiło mnie to dość mocno. Zwłaszcza, że bardzo dużo ludzi zauważyło jakąś podobiznę. Może i tak, kto wie, może ja jakiś spadek powinienem tam od Putina dostać. Muszę się skontaktować z nim w tej sprawie. Kochani, yy, czekam, tak jak wam ostatnio mówiłem, że piasek muszę przywieźć, żeby tam yy, troszeczkę poprawić ten wybieg u kur. Właśnie czekam na, na przyjazd yy, dostawy. Muszę przestawić auto, tak żeby był dojazd i będziemy tam poprawiać ten wybieg. Tutaj wam pokażę. Ostatnio mi wujek podrzucił takie oto słupy.
Trzy telefoniczne, łącznie z filarami, z tymi, przepraszam, z fundamentami. Więc jakiś gruby projekt na wiosnę się kroi. Jeszcze się zastanawiam dokładnie, co by tutaj z tego wykombinować. Wiecie, nie byłbym Maciejem, gdybym już coś tam po głowie mi nie chodziło i gdybym na czymś już nie myślał. Coś generalnie mam w tym temacie i coś będziemy robić. A teraz wam pokażę, gdzie bym chciał ten piach zrzucić. Tutaj sobie zajedzie i mam nadzieję, że o tutaj będzie w stanie mi to zrzucić. Tu, to jest w miarę najbliżej tam wybiegu. Bliżej niestety nie mogę podjechać tam, bo tu jest czereśnia, więc nie da rady bliżej. Tutaj będziemy zrzucać ten piach i stąd będziemy po prostu wozić taczkami. Nie będzie to piach, typowy piach, w sensie pół na pół będzie. pięć kubików będzie zwykłego piachu, a pięć kubików będzie takiego piachu takiego rzecznego, z Wisły on jest czerpany. On jest taki szorstki, do, trochę grubszy, bo tak do dwóch milimetrów. To będzie miało funkcję taką, że kury jak sobie trawią, to one muszą mieć małe kamyczki, nie? Tam sobie, yy, wiecie, one nie mają zębów, więc one dziubią całe ziarna i jak sobie nałykają kamyczków, to w żołądku tam się to ściska z tymi kamyczkami i w ten sposób trawią. I to też, myślę, pomoże im w dostępie do takiego naturalnego, yy, naturalnego surowca, jakim jest drobniutki kamień, tak żeby lepiej sobie wszystko trawiły. Tu wam jeszcze pokażę, troszeczkę przeschło, ale dalej to nie jest to. Dalej to... O, ranek jest, więc armia jest głodna. Dalej jeszcze jest mokro i tu bym właśnie chciał pozasypywać to. Dodatkowo chciałbym tutaj te dziury też pozasypywać. A tam widzicie takie pokopały sobie, więc to muszę wszystko naprawić. No ale to wszystko zobaczycie po kolei. Dzisiaj prawdopodobnie tylko po prostu ten piach zostanie przywieziony, bo wiecie, to nie jest tak hop siup, kilka ton piachu przerzucić taczkami. Więc to też będzie grubsza rozkminka. Kto wie, czy jutro się tym nie zajmę, ale to wszystko się okaże. A i witam serdecznie wszystkich nowych na kanale. Mnóstwo osób postanowiło po tym moim shortsie, w którym to porównujecie mnie do Lenina, yy, przyłączyć się i obserwować. Dziękuję wam serdecznie, witam na kanale. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej, że wam się spodoba. Z tego profilu? Ponoć Lenin, nie wiem. <laughs> Muszę się mamy zapytać, czasem w Rosji gdzieś nie była. I będziemy wiedzieć, czy ja jakieś mam powinowactwo, czy nie. Nigdy na, w ten sposób na siebie nie patrzyłem, no ale człowiek się cały czas czegoś o sobie dowiaduje, więc może coś w tym jest. Może kurde jakiś spadek ja tam muszę. Zamiast w Totolotka proponowaliście, żeby tam do Putina napisać o spadek. Może, <laughs> może, może tak. To właśnie zrobimy. Dobra, żarty żartami. Fajnie, że wam się spodobał ten short. Popatrzcie, co one tutaj na przykład robiły. No tutaj jest pod zadaszeniem, więc im się to bardzo podoba.
I sobie tutaj grzebią się w tym piachu. No taka natura kurza, nie? Ale tu takie doły mi porobiły, że to też wszystko musi zostać wyrównane. Tutaj jak się grzebią, to ja nie mam nic przeciwko. Tutaj się mogą grzebać. O, tutaj pod brzozami też jest dość sucho, bo brzozy dobrze osuszają teren. Więc tu jest dość sucho. I patrzcie, tu jest pełno takich miejsc, gdzie kury po prostu w słoneczny dzień grzebią się i czyszczą w ten sposób pióra, nie? W tych, yy, w tej ziemi. Ale tam pod tym, no to mi kurcze narobiły trochę dziadostwa. Więc tam muszę wyrównywać to wszystko, tak żeby to ładnie wyglądało. No i mamy zabawę. Sprzęcik pojechał. I tak jak wam mówiłem, pół mam takiego piaseczku lepszej jakości, pół gorszej. I będziemy to robić. Zaraz zobaczymy. Ten jest, ten jest taki miałki. Zobaczymy ten. O, ten jest grubszy. To jest ten rzeczny. On jest taki ostry. Yy, jakby wam to wytłumaczyć? O, już wiem jak. Yy, jak na plaży jesteście. To to, ten piasek, to jest taki jak na plaży. Taki, taki ostry. A tamten jest mięciutki, taki, taki delikatny. Jak, nie wiem, jak w piaskownicy. O. Więc ten piaseczek jest elegancki. I on jest taki grubszy. Nie wiem, czy to, czy to da radę pokazać wam dobrze, ale jest jego jakby ziarnistość jest dużo grubsza. Chyba nie wyostrzy mi tak elegancko, ale jest dużo grubsza, jest taki ostry, a ten jest taki fajny, mięciutki. No, ten jest mięciuteńki, miałki taki, strasznie delikatny. Ale to jest właśnie ten, który ma iść na, na dół, żeby to błoto zasypać. To jest ten gorszy, a ten lepszy, ten ostry, będzie taki też na górę, ale też żeby kury coś z tego miały. Zresztą zaraz zrobimy test. Rzucę im wiaderko tego ostrego i zobaczymy, co będą robić. No, wysypałem trochę tego piasku i chcę zobaczyć, czy będzie zainteresowanie ze strony kur.
Coś sobie tam szukają, elegancko. Właśnie o to mi chodzi, żeby one te kamyczki takie drobne sobie zbierały i żeby miały czym trawić. Wiecie, one są najedzone, te kury, więc one teraz tak trochę grymaszą, tak sobie chodzą, patrzą. Myślały, że jedzenie rzuciłem, więc szybko przyleciały, że coś może nowego, ale widzicie, są zainteresowane. I dobrze, jak grzebią, o to właśnie chodzi. Żeby miały to, co szukają i żeby było więcej jaj. Bo jakby nie patrzeć, to wszystko robimy dla jaj. Dzięki za dzisiaj, kochani. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich nowych na kanale. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć! Pozdrawia Lenin. <laughs>